Słowa najważniejsze. Ewangelia z komentarzem.
W krakowskiej synagodze Remu, mieszczącej się na Kazimierzu, nad miejscem, gdzie przechowuje się zwoje Tory, znajduje się napis w języku hebrajskim. Oczy widzą, uszy słyszą, a wszystko zapisane jest w księdze. Ta stara żydowska mądrość, towarzysząca modlącym się w tym miejscu od szesnastego wieku, przypomina i nam dzisiaj o kondycji naszego ducha i ciała. Napawamy się dzisiaj obrazem i słowem. Wszystko widzący i wszystko wiedzący, a zarazem zapominający, że to, co najcenniejsze dla naszego życia, ukryte zostało w Księdze. Słowo wynurzające się z jej wnętrza rozświetla nasze życie. Ono jest ratunkiem. Ono jest i sędzią. Ono daje zbawienie.